Dzisiaj opowiem Wam, jak czytać i z czego składa się umowa sprzedaży, którą podpisujemy standardowo z inwestorami na halę. Ważna rzecz, zanim przejdziemy dalej. Jeżeli jesteś klientem, który stara się dofinansowanie z ARMIR-u, czyli Agencji Rozwoju i Modernizacji Rolnictwa, czy finansowanie z banku, jesteśmy na tyle elastyczni, aby przygotować umowę, która będzie odpo- odpowiadała na zapisy wymagane przez, przez agencję czy przez bank. A teraz przejdźmy do konkretów. Hale z profili zimnogiętych, produkcja, montaż, doradztwo. Ja nazywam się Jakub Kocjan, jestem prezesem i dyrektorem sprzedaży HalMod Group. Czy może być coś lepszego, aby podczas finalizacji rozmów handlowych mieć dobrze sprecyzowaną umowę? Z perspektywy lat oraz doświadczenia handlowego mogę z całą świadomością i pewnością powiedzieć, że nie ma nic lepszego. Dlatego jako osoba, która niejedno w swoim życiu sprzedała, czy która coś kupowała, chcę, aby każdy inwestor, który rozważa zakup hali od nas, na wejściu wiedział, z czego składa się umowa, jaki jest jej przedmiot i co dokładnie nas kupuje oraz na jakich warunkach. Dlatego zapraszam Ciebie, abyśmy teraz wspólnie przeczytali umowę HalMod Group, z czego ona się składa i czego możesz się od nas spodziewać. Zapraszam. Paragraf pierwszy, czyli przedmiot umowy. W tej części zdefiniowaliśmy, za co płaci inwestor. A konkretnie, że w ramach tej umowy HalMod zobowiązuje się do przygotowania projektu technicznego konstrukcji, jak i całej hali. Następnie kompletacji obicia, czyli z czego składać się będą dach i ściany boczne, by następnie określić liczbę adapterów bram, liczbę drzwi, ilość stolarki okiennej, wykończenia w postaci obróbek blacharskich i wszystkich innych niezbędnych elementów do montażu hali. Wszystkie wymiary dotyczące hali są zawarte w ofercie, tak samo jeżeli chodzi o wymiar, jak i grubość ścian czy dachu. Oferta ta stanowi załącznik do zawieranej umowy i w tym paragrafie jest zapisany numer tej oferty. Wiemy, że świętym prawem klienta jest to, aby zdecydować o tym, jak ma wyglądać hala, dlatego w jednym z załączników określamy kolorystykę elementów, które wcześniej wymieniliśmy. Każdy z nas może o czymś zapomnieć, dlatego w umowie zawarliśmy zapis, który pozwala nam rozszerzyć zakres wykonania umowy o elementy, które nie są w niej ujęte. Zapraszam Ciebie do tego, żebyśmy na ten temat zawsze rozmawiali. Paragraf drugi to nic innego jak doprecyzowanie przez zamawiającego, w jakim miejscu zostanie zrealizowana inwestycja. Wpisujemy tutaj numer działki, obręb geodezyjny, dokładny adres wraz z ulicą, jej numerem, z miejscowością, kodem pocztowym oraz powiatem czy województwem. Dlaczego takie rzeczy jak numer działki, powiat, miejscowość mają znaczenie? Jest to istotne w kontekście stref wiatrowych i śniegowych, które obowiązują w Polsce, jak i w Europie. W niektórych obszarach naszego kraju mocniej wieje czy pada więcej śniegu, więc musimy to po prostu uwzględnić. Dlatego właśnie dokumentacja konstrukcyjna, jak i przeliczenia są przygotowywane przez nas specjalnie dla wskazanej przez Ciebie lokalizacji. Następnie paragraf trzeci, czyli prawa i obowiązki stron. Jest on podzielony na dwa obszary.
Pierwszy to obowiązki zamawiającego. W ramach tej części zapisów zostały między innymi zaznaczone takie obowiązki jak terminowa płatność, odbiory, zapewnienie kadry technicznej na miejscu, która posiada odpowiednie kwalifikacje, wcześniejsze przygotowanie podłoża i fundamentu pod halę, czy rozładunek konstrukcji i płyty po dostarczeniu ich na miejsce budowy. Po stronie klienta znajdziemy też przygotowanie lokalizacji pod realizację montażu, zabezpieczenie miejsca budowy, składowanie i utylizacja odpadów powstających na tejże budowie, czyli prosta, ale ważna rzecz, jaką jest dostęp do sanitariatów dla ekipy montującej. Nie zapomnijmy także o przestrzeganiu prawa budowlanego, czyli o uzyskaniu odpowiedniego pozwolenia na zabudowę lub zgłoszenia, jeżeli takowe jest potrzebne. Chcę tutaj nadmienić, że jest to bazowy zakres obowiązków, który każdorazowo dostosowujemy do inwestycji oraz do zakresu, jaki ustalimy w trakcie rozmów handlowych. W niektórych przypadkach zdarza nam się też rozszerzyć umowę o roboty ziemne, które niewątpliwie rzadko oferujemy. W tym momencie szukamy partnerów podwykonawców do tego typu prac, ponieważ rozszerzamy nasz zakres usług, aby Was lepiej obsługiwać. Jeżeli jesteś zainteresowany współpracą z nami jako wykonawca, zapraszam Cię do odcinka, który znajdziesz w opisie. Część druga, praw i obowiązków, czyli co spoczywa na wykonawcy, czyli na nas jako HalMod Group. Tutaj przede wszystkim kładziony jest nacisk na realizację wcześniej zdefiniowanego przedmiotu umowy z należytą starannością, wedle norm oraz najlepszej wiedzy i doświadczenia. Realizacja ma być terminowa. Po zakończeniu prac i gotowości do odbioru wykonawca ma poinformować o tym klienta, kiedy to zostanie wykonane. Ostatni punkt tego paragrafu mówi o tym, że wyrażasz zgodę na sfilmowanie i sfotografowanie Twojego obiektu. Wierzymy, że na to nam pozwolisz. Paragraf czwarty, czyli samo mięcho, rozmawiamy o cenie. Rzecz prosta, lecz warto wspomnieć, że my poruszamy się w cenach netto i to też tak jest zdefiniowane w umowie, wraz z tym, że naliczamy odpowiednią stawkę V A T na fakturze. Otrzymujesz od nas dokument wskazujący, w jaki sposób masz dokonać płatności, czyli jest to proforma, która mówi o trzech transzach płatności. Pierwsza wpłata stanowi pięćdziesiąt procent wartości umowy i jest zadatkiem, w ramach czego otrzymujesz gwarancję niezmienności ceny całej umowy. Kolejna transza stanowi trzydzieści pięć procent wartości umowy i uiszczasz ją w momencie, w którym dostarczymy niezbędne elementy i rozpoczniemy montaż hali. Ostatnie piętnaście procent zapłacisz nam w momencie zakończenia prac i dostarczenia przez nas protokołu odbioru obiektu. Do każdej płatności otrzymasz od nas fakturę zaliczkową, a wraz z zakończeniem prac fakturę końcową. Chcę tutaj nadmienić, że to jest bazowy zakres płatności i oczywiście jeżeli starasz się o finansowanie z banku czy dofinansowanie chociażby z wspomnianego Armiru, jesteśmy tutaj elastyczni do tego, żeby z Tobą na ten temat porozmawiać. Co w sytuacji, kiedy nie dotrzymujesz terminu płatności? Opóźnienie w płatności powoduje przesunięcie terminu realizacji przedmiotu umowy. A w sytuacji, gdy opóźnienie przekracza trzy dni, sprzedający ma prawo do przerwania prac montażowych bez ponoszenia konsekwencji za opóźnienia w realizacji przedmiotu umowy. W paragrafie piątym Omawiamy termin realizacji umowy. Realizacja umowy nastąpi w terminie, który jest wskazany w umowie i liczymy go w tygodniach. A w przypadku spóźnienia się z płatnością pierwszej transzy, termin realizacji przesuwa się dodatkowo o czternaście dni. Montaż konstrukcji rozpocznie się w terminie wskazanym w umowie po wyprodukowaniu hali, jednak nie wcześniej niż dwadzieścia osiem dni po zakończeniu prac fundamentowych. Warto tu wskazać, że termin realizacji wskazujemy na dany kwartał. Oczywiście, jeżeli korzystasz z finansowania banku lub z dofinansowania, jesteśmy gotowi na to, żeby termin realizacji określić dokładnie, jak to jest wymagane. Data realizacji przedmiotu umowy może się przesunąć ze względu na działanie siły wyższej. Takie przykłady jak powódź, pożar, trzęsienie ziemi, zamieszki, strajki, działania zbrojne, zakazów importu, eksportu czy decyzji władz. Siłą wyższą dla nas jest też to, jeżeli będą opóźnienia ze strony zamawiającego. Złych warunków atmosferycznych, na przykład wiatru powyżej dziesięciu metrów na sekundę, gołoledzi, obfitych opadów czy temperatury niższej niż minus dziesięć stopni. W odniesieniu do przesunięć wynikających z wymienionych przyczyn siły wyższej, sprzedający ma prawo nie dotrzymać terminu realizacji umowy i wspólnie z inwestorem ustalić nowy, dogodny termin. Paragraf szósty, istotny dla Ciebie, ponieważ dotyczy on gwarancji oraz rękojmi. Na konstrukcję stalową udzielamy piętnaście lat gwarancji, a na wady fizyczne trzy. Wystąpienie wady lub potrzeby realizacji z zakresu gwarancji zgłaszasz do nas e-mailowo lub listownie, załączając zdjęcia oraz opis. Staramy się na takie sytuacje odpowiedzieć niezwłocznie. Na tym etapie, na którym jesteśmy, zajmuje nam to do trzech dni roboczych. Po usunięciu wady otrzymasz od nas protokół potwierdzający ten fakt. Paragraf siódmy, czyli warunki dostawy. Nie pobieramy opłaty ryczałtowej, ryczałtowej za dostawę, tylko dostarczamy do, twoje, do wskazanego przez Ciebie miejsca konstrukcję i rozliczamy się fakturą jeden do jednego tyle, ile zapłacimy firmie transportowej. Paragraf ósmy, czyli odbiór przedmiotu umowy. Tutaj mówimy o tym, że po zakończeniu montażu jest przygotowany stosowny protokół, który musisz podpisać niezwłocznie po zakończeniu prac. W kolejnym paragrafie określamy, w jaki sposób się ze sobą będziemy oficjalnie kontaktować. Kto jest odpowiedzialny za kontakt z imienia, nazwiska, wraz z podaniem adresu e-mail, adresu do doręczeń czy numeru telefonu. Paragraf dziesiąty. Montaż. Nawiązujemy tutaj do paragrafu drugiego, w którym mówimy o lokalizacji inwestycji oraz głównie wspominamy o tym, że jeżeli teren budowy oraz dokumentacja niezbędna do rozpoczęcia montażu nie zostanie do nas dostarczona, mamy prawo przesunąć o trzy miesiące realizację inwestycji. Po tym terminie niestety nie będziemy w stanie bezkosztowo przechowywać Twojej konstrukcji czy elementów związanych z halą. Paragraf jedenasty, czyli dokumentacja. W tym paragrafie definiujemy, że wykonawca dostarczy zamawiającemu projekt techniczny konstrukcji stalowej w formie elektronicznej z podpisem kwalifikowanym lub za pośrednictwem ePUAP. Projekt będzie zawierać schemat konstrukcyjny, wyniki obliczeń, niezbędne rozwiązania techniczne i materiałowe oraz formalno-prawne załączniki. Część rysunkowa obejmuje rzuty, przekroje oraz rozwiązania konstrukcyjne i materiałowe. Należy tutaj wskazać, że w tym dokumencie też zostanie uwzględniona odpowiednia strefa śniegowa i strefa wiatrowa.
Projekt konstrukcyjny zostanie do Ciebie dostarczony w terminie siedmiu dni od zakończenia pracy. Ostatni paragraf umowy mówi o tym, że obowiązuje nas standardowo kodeks cywilny, o tym, w jaki sposób ewentualne spory będą rozstrzygane i najważniejsza kwestia, że umowa zawsze musi być sporządzona w minimum dwóch egzemplarzach dla Ciebie jako inwestora oraz dla nas. Do każdej umowy są przynajmniej trzy załączniki. Pierwszym z nich jest oferta, którą dokładnie omówiliśmy w jednym z naszych odcinków na naszym kanale. Zapraszam Cię do sprawdzenia linku w opisie. Drugi załącznik mówi o specyfikacji hali, który wypełniamy w trakcie przygotowania umowy dla Ciebie. Informacje podstawowe takie, jaki to jest typ hali, liczba modułów, adapterów bram, czy jeżeli występują antresole. Dalej w załączniku omawiamy dach, czyli obłożenie, z czego ono się składa, jakiej jest grubości, jaka jest zastosowana kolorystyka, czy będą świetliki, czy ich nie będzie. W przypadku ścian mówimy o tym, jakie zostanie zastosowane obłożenie, jaka będzie grubość, kolorystyka, czy będzie stolarka otworowa w postaci okien, drzwi, bram. Ponieważ łączenie płyty dachowej jak i ściennej musi zostać jakoś wykończone obróbkami blacharskimi, również w tym załączniku określamy kolor tych obróbek, chyba że zażyczysz sobie, że ma być to jakoś naznaczone w innym kolorze. Warto tutaj nadmienić, że do obróbek wliczamy również orynnowanie stalowe. W przypadku stolarki otworowej, takiej jak bramy czy drzwi, określamy ich kolorystykę, wielkość, jeżeli chodzi o bramy, czy mają być ręczne, czy automatyczne. W przypadku drzwi określamy, czy to będą drzwi jednoskrzydłowe, dwuskrzydłowe, jaką mają być kolorystykę, czy będą otwierane w prawo, czy w lewo. Jak widzisz, zwracamy uwagę, żeby jak najwięcej szczegółów ustalić w momencie, w którym podpisujemy samą umowę, żebyś nie był zaskoczony w trakcie realizacji przez nas inwestycji. Ostatni element to okna i tutaj mówimy o ilości, o wymiarach, sposobie otwierania, kolorystyce użytego materiału, o tym, czy mają być to okna jedno, dwu czy trzyszybowe, jaka będzie ich lokalizacja na budynku. Standardowy kolor okna to biały. Jeżeli chcesz inny kolor, pamiętaj, że wiąże się to z dopłatą. I wreszcie trzeci załącznik, warunki przygotowania placu budowy. Pamiętaj o tym, że teren montażu musi być ustabilizowany najlepiej betonem, ponieważ zapewnia to bezpieczeństwo i to, że elementy konstrukcyjne nie zostaną uszkodzone. Po Twojej stronie jest utylizacja odpadów budowlanych, zabezpieczenie terenu oraz zapewnienie W C. Konstrukcja zostanie przewieziona ciężarówką, więc teren musi być przygotowany. Następnie należy konstrukcję zabezpieczyć w postaci na przykład zabezpieczenia plandeką przed kradzieżą czy opadami atmosferycznymi. I po trzecie, podczas samodzielnego montażu musisz przestrzegać norm i założeń projektowych, by zapewnić bezpieczeństwo. Mam nadzieję, że dzięki temu nagraniu wiesz, z czego składa się umowa i jak będziemy współpracować. Pamiętaj, że to, co mówiłem, jest tylko i wyłącznie wzorem i zawsze możemy na ten temat porozmawiać, więc napisz do nas, jeżeli jesteś zainteresowany zakupem hali. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał.